No,
Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się w Opatowie na ulicy Kilińskiego, gdzie na parkingu przy kolegiacie spotkali się rolnicy z grupy RolnicyŚwiętokrzyskie i chcąc zamanifestować swoje niezadowolenie z braku działań rządu. W tym momencie przekazuję głos Markowi. Proszę cię bardzo, Marku.
mamy 25 maja, czwarta sobota miesiąca, wolny przejazd traktorów. No, chcemy zamanifestować swoje niezadowolenie z braku działań rządu w sprawach rolniczych, w niespełnieniu naszych postulatów. Co więcej, chciałem przypomnieć o debacie 28 maja w Krakowie, no, w Uniwersytecie Rolniczym o godzinie 10:30. Prowadzimy zapisy chętnych na tą inicjatywę. Co więcej, no myślę, że mimo natężonych prac polowych potrafimy jeszcze się zebrać i przyjechać, zaprotestować. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Wam za działanie, za trwanie. Mamy tu kolejnych gości.
Dobry. Dobry.
Zobaczyłem ten Państwa portal, przyszedłem przywitać. Jestem do Państwa dyspozycji.
Poprzeć nas?
No przecież rolników trzeba popierać.
Ja wiem, tylko jak na razie to nie widzimy żadnego tutaj efektu w waszych działaniach.
Będzie efekt.
Będzie?
No zaufajcie trochę.
Jak Polski nie będzie na mapie chyba.
No nie, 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 nie.
<laughs> To wtedy będzie efekt. No mi się tak wydaje chyba.
Ale widzicie Państwo, jestem tutaj, przyjechałem. Możecie zawsze przyjść do mnie, do ministerstwa. Ja będę walczył o to, żebyście mieli godne życie, żeby rolnictwo było uwzględnione w budżecie Unii Europejskiej, żeby nie było napływu tanich produktów, żeby było sprawiedliwie. Więc ja po prostu przyszedłem się z wami przywitać i powiedzieć, że tak, możecie na mnie liczyć i na rząd. I nic więcej, mówiąc szczerze. I cała historia.
To kiedy rząd ewentualnie przyjmie jakąś reprezentację rolników, jeśli o to chodzi.
No stoi tu rząd. <laughs> Stoi wiceminister.
A rolnicy, których chcieli spotkać się z...
Tylko czy pan sam coś może?
No i to ja spróbuję, no ale stoi tu wiceminister spraw zagranicznych ze Świętokrzyskiego.
A to jest właśnie.
Także.
No my właśnie chcieliśmy się spotkać na spotkaniu w Łukawie i wiceminister szybko musiał odjechać od nas. Pamięta minister?
A ja do was przyjechałem.
Ale nie, ale pamięta pan?
No ale wtedy...
Jak pan uciekał przed nami?
Tak.
No właśnie dlatego mówię, to było tamto spotkanie, a dzisiaj jest kolejne.
No nie, nie, nie. No ale jestem.
I troszkę rozbieżne zdania w tej sytuacji.
Dzisiaj wiem, że robi... Tak, także dzisiaj robi pan kampanię wyborczą, a...
Panowie, ja was się nie boję, ja was szanuję.
Nas się nie trzeba bać.
No.
Nas się nie trzeba bać. My nikomu nie grozimy.
My chcemy tylko rozmawiać.
My dbamy o całe społeczeństwo.
I osiągnąć swoje cele.
Także warto, aby ludzie to zrozumieli.
No.
Nie rozumieją, słuchajcie, tak naprawdę,
Może w sprawach zagranicznych to może by tak zmniejszyć wpływ Unii Europejskiej na nasze decyzje, na naszą suwerenność, która jest coraz mniej chyba nasza.
wie pan co, musimy patrzeć na to dwutorowo. Musimy bronić naszych praw w Unii, dlatego na przykład w kwestii Zielonego Ładu oraz w kwestii tej, co nie dotyczy rolników do końca oczywiście, ale tej przymusowej realokacji imigrantów głosowaliśmy przeciw jako rząd polski, jako Polska. Natomiast ja uważam, że co najważniejsze i to, co powinniśmy robić, to jest, żeby zapewnić wam godne warunki życia, a to tylko przez to, żebyście mieli tańsze koszty produkcji i wyższe, można powiedzieć, ceny produktów. No to jest logika.
No właśnie, no właśnie.
Tego nie trzeba szukać daleko. I to powinien robić polski rząd oraz nowe rynki zbytu. Jak będą nowe rynki zbytu, no to wtedy będzie, i od tego też jest też MSZ, jest oczywiście od tego Ministerstwo Technologii i Rozwoju i będziemy to robić. Natomiast chcę tylko powiedzieć, że ja kiedyś dawno, dawno temu, zanim zostałem wiceministrem spraw zagranicznych, byłem wiceministrem gospodarki. Ja to czuję. Ja wiem, o czym do mnie mówicie. A moim przyjacielem jest Cezary Olejniczak, który akurat ma pieczarkarnię. No. A jego brat był ministrem rolnictwa. No to wiecie, to ja to naprawdę dobrze rozumiem. Tylko słuchajcie, więc ja jestem...
No, wszyscy rozumieją, tylko nic nie robią niestety. No jest właśnie, to jest problem.
No zostaje tylko gadanie i to jest
No, tak.
Ale gadanie jest takie, że ja przyjechałem i z wami gadam, ale będę działał.
problem największy.
Więc jeżeli chcecie, to ja zawsze się z wami w ministerstwie spotkam.
My to rozliczymy.
Ale jeszcze przed dziewiątym?
Ważne jest,
Oczywiście.
No to zapraszamy ewentualnie.
Ale wie pan, my
Zapraszamy przed dziewiątym, żeby pan do nas jeszcze dojechał.
ważne,
Ale proszę, to powiedzcie
A po
Tak.
kiedy.
dziewiątym rozliczymy, odwiedzimy.
Rozliczymy ewentualnie. Także ewentualnie
ja może taką refleksję
Bardzo proszę.
będziemy odwiedzać w
sobie,
Odwiedzajcie, rozliczajcie.
domach, nie w domach, wszędzie.
Tak, bo...
ja sobie może taką refleksję pozwolę, że chcielibyśmy, aby nasi reprezentanci reprezentowali nasze interesy głównie. Dopiero później zajmiemy się sąsiadami, czy Brukselą, czy innymi krajami, ale primo, na pierwsze, że tak powiem, primo przez żartobliwie, to powinniśmy być my, nasze interesy, nasze bezpieczeństwo.
Ale oczywiście, zgadzam się z panem, a przede wszystkim bezpieczeństwo żywnościowe i energetyczne.
I militarne to
Energetyka też wpływa na wasze koszty produkcji przecież, no, więc to miło było, chociaż mówiąc szczerze, tematy niemiłe, ale trzeba
Dokładnie.
no trudno.
to załatwić. No, także dziękuję.
Także
Dziękuję za
Trzeba rozmawiać przede wszystkim.
piękne słowa, czekamy na rozwiązania.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy za odwiedziny.
Do widzenia.
No, tak nieoczekiwanie.
No.
Tak więc cały czas dzieje się na protestach rolników. Cały czas ktoś próbuje nas pocieszać słowem. No zobaczymy, jak to się przedstawi na czyny.
Tak.
No cóż, mamy to nagrane.
Rzucę fakt, rzucę jednym hasłem.
Chcesz to nagrać?
No, tak.
Proszę bardzo.
Rzucę jednym hasłem. Czyny, nie słowa.
Brawo. Brawo, rolnicy świętokrzyskie.
Brawo, brawo, brawo.